Grupa Amica w pierwszym kwartale 2019 roku realizuje wzrostowy trend w zakresie osiągania przychodów. Osiągnęliśmy w pierwszym kwartale 680 milionów. Przypomnę, w ubiegłym roku osiągnęliśmy prawie 3 miliardy złotych obrotu jako grupa. W pierwszym kwartale zrealizowany wynik na poziomie operacyjnym to 30 milionów. Wynik EBITDA to 43 miliony złotych. Grupa Amica w pierwszym kwartale osiągnęła przychody na rynku zachodnioeuropejskim na poziomie wyższym niż w pierwszym kwartale 2018 roku. Ten wzrost bardzo cieszy. Dzisiaj rynek europejski, zachodnioeuropejski to 45% naszego obrotu. Wzrost o 11% jest bardzo satysfakcjonujący i głównie wynika ze wzrostu obrotu towarami. Rynek polski również się rozwija, również wzrosty wynikające z tego rynku na poziomie blisko 9%. Wzrost ten dotyczy także wielkości sprzedaży lodówek i zmywarek. Mamy do przepracowania sprzedaż na rynku rosyjskim. Aktualnie spadek w stosunku do roku 2018 wynika z ograniczenia sprzedaży towarów. W drugim półroczu, w trzecim i czwartym kwartale grupa ma do przepracowania tutaj wzrost sprzedaży właśnie na rynku wschodnim. Ważne dla akcjonariuszy, ważne dla inwestorów jest wypłata dywidendy w tym roku. Przypomnę, za rok 2018 Grupa Amica wypłaca dywidendę 4 zł na akcję. Wypłata dywidendy odbędzie się 6 czerwca. Odpowiedzią na walkę konkurencyjną na rynkach europejskich jest wprowadzanie przez grupę linii X-Type. Linia ta bardzo innowacyjna, posiada udogodnienia, które z naszego punktu widzenia są bardzo ważne dla konsumentów. Przypomnę, są to funkcjonalności Open Up i Baking Pro System. Debiutujemy z nową konstrukcją komory, która nie dość, że funkcjonalnie poprawia warunki przygotowania potraw, to jeszcze umożliwia przygotowanie potraw w większych konstrukcyjno piekarnikach.
Na koniec może dwa słowa dotyczące wykorzystania zwolnienia w specjalnej strefie ekonomicznej. Grupa Amica w pierwszym kwartale 2019 roku wykorzystuje aktywo związane z działalnością produkcyjną w strefie na ponad 7 milionów złotych. Jest to element, który powoduje zwiększenie efektywnej stopy podatkowej i wpływa na wynik netto. Natomiast z naszego punktu widzenia jest to pozytywna informacja pokazująca, że aktywo w ramach zwolnienia strefowego jest wykorzystywane.